Such miserable luck. To die by the sword you helped forge.
Kingdom Come Deliverance, gra, która przenosi nas w samo serce średniowiecznej Europy, oferując doświadczenie tak realistyczne, że poczujesz się, jakbyś naprawdę tam był. Wyobraź sobie świat, w którym nie ma magii ani smoków, a prawdziwe wyzwania czekają na każdym kroku. Ja jestem Kelipto, twój przewodnik po świecie gier. Dziś zagłębimy się w historię Henryka, syna kowala, który w obliczu wojny i zdrady musi odnaleźć swoje miejsce w rozdartej konfliktami Bohemii. Dodatkowo odpowiemy na pytanie, co sprawiło, że Kingdom Come stał się synonimem imersji i najlepszą symulacją średniowiecza. Jeśli podoba Ci się taki format, to świetnie się składa, bo nowe filmy wrzucam 2 do 3 razy w tygodniu. A teraz zaczynajmy. Kingdom Come Deliverance to gra osadzona w roku 1403 w sercu Królestwa Czech, będącego częścią Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Po śmierci cesarza Karola IV tron objął jego syn Wacław IV, którego rządy były naznaczone konfliktami i niepokojami. Jego przyrodni brat Zygmunt Luksemburski wykorzystał sytuację, uwięził Wacława i rozpoczął inwazję na Czechy, pogrążając kraj w chaosie. My, jako gracz, wcielamy się w Henryka, młodego czeladnika kowalskiego z wioski Skalica. Jego życie toczyło się spokojnie, wypełnione pracą w kuźni ojca i spotkaniami z przyjaciółmi. Jednak ten spokój został brutalnie przerwany, gdy wojska Zygmunta najechały jego wioskę, niszcząc wszystko, co było mu bliskie. Henryk, pozbawiony rodziny i domu, wyrusza w podróż pełną niebezpieczeństw, by odnaleźć swoje miejsce w rozdartej konfliktami Bohemii. W przeciwieństwie do wielu gier RPG, Kingdom Come Deliverance stawia na realizm i historyczną dokładność. Nie znajdziesz tu magii ani fantastycznych stworzeń. Zamiast tego gra oferuje autentyczne doświadczenie życia w średniowieczu, z wszystkimi jego wyzwaniami i trudnościami. Musisz dbać o potrzeby Henryka, takie jak jedzenie, sen czy higiena, a każda decyzja ma realne konsekwencje w świecie gry. Ale czym tak naprawdę Kingdom Come zasłużyło na miano najbardziej imersyjnego RPG osadzonego w średniowieczu? Już wyjaśniam. Kingdom Come wyróżnia się na tle innych RPGów dzięki unikalnym mechanikom rozgrywki, które znacząco zwiększają imersję gracza w średniowiecznym świecie. System walki został zaprojektowany z myślą o maksymalnym realizmie, co odróżnia go od wielu innych gier RPG. Podczas starć gracz ma możliwość wyboru kierunku ataku spośród 5 dostępnych opcji, co pozwala na precyzyjne celowanie w określone części ciała przeciwnika. Dodatkowo istnieje opcja zadawania pchnięć, co dodaje głębi taktycznej. Kluczowym elementem jest zarządzanie wytrzymałością, gdyż każdy atak i blokowanie zużywają jej określoną ilość, a jej brak może narazić Henryka na poważne obrażenia.
W miarę postępów w grze gracz może uczyć się zaawansowanych technik, takich jak riposty czy kombinacje ciosów, co czyni walkę jeszcze bardziej satysfakcjonującą. Warto również zwrócić uwagę na różnorodność broni, od mieczy przez topory po młoty. Każda z nich ma swoje unikalne właściwości i zastosowania w zależności od sytuacji bojowej. Gra wprowadza mechaniki survivalowe, które zmuszają gracza do dbania o podstawowe potrzeby Henryka. Regularne posiłki są niezbędne do utrzymania energii. Spożywanie zepsutego jedzenia może prowadzić do zatrucia, co negatywnie wpływa na statystyki postaci. Natomiast przejedzenie może doprowadzić nas do spowolnionej regeneracji wytrzymałości oraz zmniejszonej jej ilości. Sen odgrywa również ważną rolę. Brak odpoczynku skutkuje zmęczeniem, które obniża efektywność w walce i innych czynnościach. Rany odniesione w trakcie starć wymagają odpowiedniego leczenia. Pozostawione bez opieki mogą prowadzić do infekcji i dalszych komplikacji. Miejmy również na uwadze, że może być na przykład skaleczona lewa stopa, prawa dłoń i tak dalej, więc realizm jest tu na bardzo wysokim poziomie. Te mechaniki dodają głębi rozgrywce, zmuszając gracza do planowania i zarządzania czasem oraz zasobami. Wygląd zewnętrzny Henryka ma bezpośredni wpływ na interakcję z postaciami niezależnymi. Noszenie brudnych lub zniszczonych ubrań może prowadzić do negatywnych reakcji ze strony NPC-ów, takich jak brak zaufania czy odmowa udzielenia pomocy. Z drugiej strony schludny wygląd i odpowiedni strój mogą ułatwić negocjacje czy zdobycie informacji. System warstwowego ubioru pozwala na noszenie kilku warstw odzieży i zbroi jednocześnie, co wpływa nie tylko na ochronę, ale także na postrzeganie postaci przez otoczenie. W przeciwieństwie do wielu współczesnych gier, Kingdom Come rezygnuje z tradycyjnych znaczników misji na mapie. Gracz musi polegać na własnej orientacji w terenie, analizie wskazówek uzyskanych od NPC-ów oraz dokładnym czytaniu opisów zadań. Żeby delikatnie ułatwić rozgrywkę, główne zadania pozostawiają markery na mapie. Takie podejście zachęca do głębszej eksploracji świata gry i angażuje gracza w odkrywanie jego tajemnic na własną rękę, co zwiększa poczucie imersji i autentyczności doświadczenia. Te rozbudowane mechaniki sprawiają, że Kingdom Come Deliverance oferuje wyjątkowo imersyjne doświadczenie, przenosząc gracza w realia XV-wiecznych Czech. Ale żadna gra nie jest idealna, więc czym Kingdom Come rzeczywiście zasłużyło na swój tytuł? Kingdom Come Deliverance wyróżnia się wyjątkową dbałością o detale, które przenoszą gracza w autentyczny świat średniowiecznych Czech. Twórcy z Warhorse Studios zrekonstruowali XV-wieczne Czechy z niezwykłą precyzją. Miasta, wsie i krajobrazy zostały odwzorowane na podstawie historycznych źródeł, co pozwala graczom poczuć atmosferę tamtych czasów. Architektura budynków, układ ulic oraz detale otoczenia oddają realia epoki. Na przykład wizyta u garbarza w grze ukazuje szczegółowy proces obróbki skór z uwzględnieniem takich elementów jak moczenie skór w kanałach przy rzece czy mizdrowanie, co świadczy o ogromnej dbałości o detale.
Postacie niezależne w grze nie są statyczne, każda z nich ma własny harmonogram dnia. NPC pracują, jedzą, śpią i uczestniczą w codziennych czynnościach, co sprawia, że świat gry wydaje się żywy i dynamiczny. Interakcje z nimi zależą od pory dnia oraz ich zajęć, co dodaje realizmu i głębi rozgrywce. Na przykład mieszkańcy miast i wsi wykonują różnorodne zawody, takie jak rzemieślnicy pracujący w swoich warsztatach czy chłopi uprawiający pola, co tworzy wrażenie autentycznego, tętniącego życiem świata. Historia przedstawiona w grze opiera się na rzeczywistych wydarzeniach z początku XV wieku. Konflikty polityczne, intrygi oraz postacie historyczne zostały wplecione w fabułę, co pozwala graczom lepiej zrozumieć kontekst tamtych czasów i poczuć się częścią autentycznych wydarzeń. Gra osadzona jest w okresie wojen husyckich, a gracze mogą spotkać historyczne postacie, takie jak król Wacław IV czy Zygmunt Luksemburski, co dodaje głębi narracji i pozwala na lepsze zrozumienie ówczesnych realiów politycznych. Twoje decyzje mają realny wpływ na to, jak jesteś postrzegany przez społeczeństwo w różnych miejscach. Dobre uczynki mogą uczynić cię bohaterem, podczas gdy przestępstwa mogą sprawić, że będziesz traktowany jak bandyta. Reputacja wpływa na interakcje z NPC-tami, dostęp do zadań oraz reakcje strażników miejskich. Na przykład, jeśli gracz zdecyduje się pomóc mieszkańcom wioski w rozwiązaniu ich problemów, może zyskać ich zaufanie i uzyskać dostęp do dodatkowych zadań czy korzyści. Z kolei działania niezgodne z prawem mogą prowadzić do utraty zaufania i wrogości ze strony społeczeństwa. Jednak nawet najbardziej realistyczne mechaniki nie są wolne od wyzwań. Przyjrzyjmy się teraz, jakie problemy i kontrowersje towarzyszyły dążeniu do tak głębokiej imersji w Kingdom Come Deliverance. Mimo wielu zalet, Kingdom Come napotkało również pewne wyzwania i kontrowersje związane z dążeniem do głębokiej imersji. W Kingdom Come twórcy starali się stworzyć realistyczne zachowania postaci niezależnych, nadając im codzienne rutyny, takie jak jedzenie, praca czy sen. Jednakże gracze zauważyli pewne niekonsekwencje w zachowaniu AI. Na przykład podczas prób skradania się przeciwnicy czasami reagowali w sposób nieadekwatny do sytuacji. Zdarzało się, że nie dostrzegali gracza poruszającego się w pełnym świetle dziennym oraz w hałaśliwej zbroi. Innym razem potrafili zawiesić się, kręcąc się w kółko podczas podnoszenia przedmiotów lub chodząc bez celu. Niestety takie zachowania wpływały na imersję, wybijając graczy z poczucia realizmu świata gry. Gra została stworzona na silniku CryEngine, znanym z imponujących możliwości graficznych. Jednakże wybór tego silnika dla tak rozbudowanego, otwartego świata wiązał się z wyzwaniami.
Niektórzy gracze doświadczyli problemów z wydajnością, takich jak wysokie zużycie procesora czy spadki liczby klatek na sekundę. Dyskusje na forach sugerowały, że CryEngine może nie być najlepiej zoptymalizowanym silnikiem pod kątem dużych, otwartych światów. Dążenie do realizmu w grze wprowadziło mechaniki, które dla części graczy okazały się zbyt wymagające. System walki oparty na precyzyjnych ruchach i zarządzaniu wytrzymałością był krytykowany za swoją skomplikowaną naturę. Dodatkowo mechanika zapisywania gry wymagała posiadania specjalnego przedmiotu lub skorzystania z łóżka, co niektórzy uznali za zbyt restrykcyjne. Ponadto konieczność dbania o potrzeby fizjologiczne postaci, takie jak jedzenie czy sen, również była postrzegana przez niektórych jako nadmierne obciążenie, wpływając na płynność i przyjemność z rozgrywki. Gra nie uniknęła oczywiście kontrowersji związanych z przedstawieniem historycznej rzeczywistości. Niektórzy krytykowali twórców za brak różnorodności etnicznej w grze oraz za sposób przedstawienia niektórych grup społecznych. Twórcy bronili się, argumentując, że dążyli do najwierniejszego oddania realiów XV-wiecznych Czech. Dyskusje na ten temat pojawiały się zarówno w mediach branżowych, jak i na forach internetowych, podkreślając złożoność przedstawiania historii w grach wideo. Podsumowując, czy dążenie do realizmu w Kingdom Come Deliverance przeważa nad napotkanymi wyzwaniami? Kingdom Come zyskało miano króla imersji wśród gier RPG osadzonych w średniowieczu dzięki kilku kluczowym elementom. Gra ta rewolucjonizuje gatunek gier RPG osadzonych w średniowieczu, stawiając na realizm i historyczną autentyczność zamiast fantastycznych konwencji. Gra odrzuca typowe mechaniki, takie jak poziomy doświadczenia czy magiczne umiejętności, zmuszając gracza do polegania na logicznym myśleniu, strategii i własnych umiejętnościach. Każda decyzja, od walki po dialogi, wymaga analizy konsekwencji, co pogłębia poczucie odpowiedzialności i zanurzenia się w świecie. Warhorse Studios stworzyło żywą replikę XV-wiecznych Czech, opartą na drobiazgowych badaniach historycznych. Architektura, stroje, codzienne rytuały, a nawet dialekty postaci oddają klimat epoki. A współpraca z historykami i archeologami gwarantuje wiarygodność detali. Gracz eksploruje świat, który nie służy jedynie jako tło, ale jako integralna część narracji. Kluczowy jest system reputacji i konsekwencji. Każdy czyn Henryka, od szlachetnych uczynków po kradzieże, wpływa na relacje z postaciami, dostęp do zadań, a nawet reakcje strażników. Społeczność dynamicznie reaguje na gracza. Szanowany bohater zyskuje sojuszników, ale za to przestępca musi ukrywać się przed prawem. To tworzy personalizowane doświadczenie, gdzie świat ewoluuje wokół wyborów, a nie statystycznych schematów. Dzięki połączeniu tych elementów gra oferuje unikalną imersję, stawiając prawdziwe wyzwania i pozostawiając wspomnienia, które wykraczają poza ramy tradycyjnych RPGów. Patrząc już w przeszłość, seria ma przed sobą obiecujące perspektywy.
Przedwczoraj, 4 lutego, miała miejsce premiera Kingdom Come Deliverance 2. Zobaczymy, czy będzie o niej równie głośno, co o poprzedniczce. I co do Kingdom Come Deliverance 2, w niedalekiej przyszłości mam zamiar zrobić kolejne wideo odnośnie tego uniwersum, także wpadajcie na kanał i sprawdzajcie. A na ten moment, jak wy oceniacie imersję w Kingdom Come? Czy ta gra faktycznie zasługuje na miano najlepszego symulatora średniowiecza, czy jednak twórcy trochę przesadzili? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, gdyż nowe filmy pojawiają się od 2 do 3 razy w tygodniu. A teraz czas na mnie. Bernard czeka, a ja wciąż nie umiem parować.
Že to Přibyslavicema nekončí.
Cześć!
Proč mě to jen nepřekvapuje?
Co se stalo?
Mí muži dnes nahlásili další dva útoky.
Ne.
A Jindřichu, dobře, že jsi tady. Vypadá to, že pro tebe zase budu mít práci. Pojď k nám.